Kolejwizja, Hermann Schmittendorf, serdecznie witam w naszym magazynie. Najważniejsze targi kolejowe w Polsce w tym roku, Trako w Gdańsku. To wydarzenie, które nie przestaje nas zajmować. Oto część trzecia naszego reportażu z tych ważnych targów. Serdecznie zapraszam.
Wrześniowe czternaste Międzynarodowe Targi Kolejowe Trako w Gdańsku to wydarzenie, na którym tradycyjnie zainteresowanie zwiedzających skupia się na wystawionych tu pojazdach szynowych. Ale były też ciekawe eksponaty dla fanów gumowych kół. Zgodnie z treścią targów były to pojazdy drogowo-szynowe, które mogą jeździć zarówno po drogach, jak i po szynach. Zauważyliśmy ten specjalistyczny pojazd, który firma Star San Duo ze Starachowic zbudowała na platformie Volvo czterysta dwadzieścia.
Pojazd Volvo, który stoi za nami, jest tak naprawdę pełnoprawnym prawie że pojazdem szynowym. Jest klasyfikowany do kategorii dziewięć A według normy kolejowej, powiedzmy pojazdów drogowo-szynowych. Wyposażony jest w syre-, zarówno w syreny kolejowe, niską i wysokotonową. Jest wyposażony w oświetlenie kolejowe, w certyfikowane lampy. Z przodu, i za, jak zarówno i z tyłu posiadamy aż trzy lampy kolejowe i możemy wyświetlać różne sygnały kolejowe, które są dyktowane, powiedzmy, normami. I są one zautomatyzowane dzięki, powiedzmy, możliwości przełączania kierunku jazdy. Automatycznie będą się zmieniały e, oświetlenie z przodu, jak i z tyłu, oznaczające początek i koniec e, pociągu. O, dodatkowo mamy również oświetlenie robocze całego pojazdu, przodu, tyłu, e, zarówno mamy dodatkowo doświetlanie wózków kolejowych, mamy dodatkowo oświetlenie e, lampami e, błyskowymi, LEDowymi, tak zwane koguty, które do, powiedzmy, jako pojazdu specjalnego, bo tak to powiedzmy ten pojazd będzie rejestrowany i sprzedawany. Mamy dodatkowo osłonę e, dachu właśnie w postaci rolki, e, dodatkowych powiedzmy bocznych rozkładanych e, profili, które osłaniają nam lusterka oraz podest, który osłania nam całą kabinę przed uszkodzeniami przy prowadzonej powiedzmy remontach, naprawach trakcji sieci trakcyjnej.
Firma Star San Duo działa od roku dwa tysiące drugiego, w pewnym sensie kontynuując wielkie tradycje branży motoryzacyjnej w Starachowicach. W dwa tysiące szóstym roku firma M A N, która przejęła produkcję ciężarówek Star, zaprzestała produkcji pod tą nazwą.
W historii pod nazwą STAR zbudowano aż sześćset trzydzieści jeden tysięcy pięćset ciężarówek, więc wiele z tych pojazdów jest nadal w użyciu. Ich naprawą i modernizacją zajmuje się między innymi STAR SAN DUO. W roku dwa tysiące dziesiątym firma ta zmodernizowała pierwszy egzemplarz sprawdzonego i niezawodnego w warunkach terenowych samochodu ciężarowego STAR dwieście sześćdziesiąt sześć, wyposażając go w nową jednostkę napędową oraz nowoczesną kabinę kierowcy. W ofercie firmy STAR SAN DUO pojawiły się również pojazdy specjalistyczne, w tym pojazdy drogowo-szynowe. A w międzyczasie STAR SAN DUO buduje również takie pojazdy na zupełnie nowych platformach innych renomowanych producentów, jak pokazano tutaj na Trako.
Podobno samochody Volvo są w Polsce bardzo popularne. Pojazd drogowo-szynowy na platformie Volvo czterysta dwadzieścia zaprezentował również inny producent, firma Copma Polska z Wrocławia. Ten producent również polega na tym pojeździe, który jest zgodny z normą emisji Euro sześć, a tym samym jest zgodny z najnowszą technologią i przepisami. Copma Polska powstała jako samodzielna firma w roku dwa tysiące piętnastym na bazie, jakiej posiadała firma Rawco Kuc. Firma Copma Polska jest generalnym importerem i przedstawicielem włoskiego producenta Copma Italia. Klienci firmy pochodzą z branży budowlanej, kolejowej, energetycznej i morskiej. Firma Copma Polska była już obecna na Trako dwa tysiące siedemnaście i to mianowicie z mobilnym kompleksem zgrzewającym K C M zero zero siedem przystosowanym do zgrzewania szyn bezpośrednio na torach, składającym się z nowoczesnego pojazdu dwudrogowego. W pojeździe producenci zastosowali także tak zwany układ hydrostatyczny, czyli własny napęd. Oznacza to, że w przyszłości pojazd będzie mógł pracować na tak zwanych torach otwartych bez konieczności ściągania całej infrastruktury przytorowej. Zastosowanie hydrostatycznego układu napędowego przekłada się także na niższe spalanie oleju napędowego w trakcie jazdy po torach, co znacząco wydłuża żywotność silnika spalinowego pojazdu. Z powietrza widać jeszcze lepiej. Każdy, kto ma pracować w tym koszu, zdecydowanie powinien mieć głowę na wysokość.
Na targach Trako nasza redakcja ze szczególną radością przyjęła zaproszenie firmy Agat, ponieważ ta firma obchodziła swój jubileusz. W poprzednich odcinkach naszego magazynu kilkakrotnie mówiliśmy o myjni pociągów, którą Agat zbudował w Łodzi. Obiekt ten przekonał kolej miejską w Berlinie, która należy do Deutsche Bahn, do zamówienia systemów myjących również w firmie Agat.
Szczęśliwie złożyło, że możemy obchodzić trzydziestolecie, można powiedzieć, że trzydziestolecie na trzydziestojednolecie, bo przez pandemię niestety opóźniliśmy uroczyste obchody naszej, naszej rocznicy powstania. I tak się też złożyło szczęśliwie, że na Trako możemy to świętować. Dzisiaj mamy taką bardzo uroczystą kolację, na której będziemy gościć ludzi, z którymi pracowaliśmy przez trzydzieści lat, w ciągu tych trzydziestu lat, ludzi z biznesu kolejowego, ludzi też z biznesu budowlanego ogólnie, jeżeli chodzi o cały rynek w Polsce, no i wielu innych znakomitych gości, którzy nam pomagali przez te trzydzieści lat funkcjonować na, na, na rynku usług.
Kontrakty w Berlinie są ważnym elementem ekspansji Agat.
Pierwsza myjnia dla S-Bahnu to faktycznie był nasz taki sukces, można powiedzieć, że bardzo duży, jeżeli chodzi o nas samych, jak również o to, że firma z Polski jako generalny wykonawca od S-Bahnu otrzymała to zlecenie. Okazuje się, że chyba dosyć dobrze to żeśmy wykonali, ponieważ S-Bahna w tej chwili, no w tej chwili to już kończymy, ale półtora roku temu nam przekazała w wyniku przetargu kolejne zlecenie. Podpisaliśmy umowę na budowę myjni w Berlinie, tym razem w dzielnicy Grünau, w części południowej Berlina, i w październiku będziemy tą inwestycję kończyć. Ja myślę, że z dużym sukcesem. Różnica jest tylko taka, że pierwszym, pierwszym inwestycji, która była na Friedrichsfelde, budowaliśmy całościowo myjnię. Teraz budujemy ją też kompleksowo, natomiast sam element myjący, czyli tak zwana myjnia środkowo, ta, ta która jest zabudowana w środku budynku, będzie, będzie dostawca niemiecki. No tak wymagają tego standardy niemieckie. Niemcy stwierdzili, że jednak chcą mieć ten, ten produkt swój. No, my akurat nie widzimy w tym żadnego problemu. trzydzieści lat to można dużo opowiadać, bo bym tutaj zanudził pewnie. Natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy nowe, dla nas w tej chwili sztandarowe, to w maju oddaliśmy w Polsce duży obiekt dla P K P Intercity i z jego spółki Remtrak, jej spółki Remtrak. I jest to obiekt położony w Idzikowicach, blisko tak zwanej magistrali kolejowej centralnej.
Jest to obiekt, który naszym zdaniem jest w tej chwili największym obiektem, jeżeli chodzi o utrzymanie pociągów w Polsce. Można powiedzieć, że szybko, bardzo szybko wybudowany, w standardach, które były bardzo wysokie. Oddaliśmy ten obiekt w maju, on już funkcjonuje i jest to nasza taka wizytówka naprawdę na, można powiedzieć, na Europę w tej chwili.
Co Agat oferuje poza branżą kolejową?
Jeżeli chodzi o branżę kolejową, faktycznie dla Agatu przez trzydzieści jeden lat cały czas kolej była obecna i, i pewnie będzie cały czas. Różne były oczywiście okresy, gdzie tej kolei było więcej, było czasami trochę i mniej. W tej chwili się, tak jak powiedziałem wcześniej, skoncentrowaliśmy głównie na tych zapleczach, które służą do utrzymania, konserwacji, przeglądu, mycia pociągów. I ten rynek faktycznie jest dosyć duży w tej chwili w Polsce i, i również w Europie, bo też patrzymy trochę też tak mocniej, jeżeli chodzi o kolejne obiekty w Niemczech. Natomiast my jako firma zawsze byliśmy obecni w tak zwanym sektorze paliwowym, naftowym. I nadal jesteśmy w nim cały czas obecni, to zarówno w części cywilnej, jak również w części wojskowej. To rynek, który dla nas był rynkiem z tego chociażby faktu, że Agat mieści się w Koluszkach. Koluszki to największa baza magazynowa w Polsce, więc my cały czas nierozerwalnie jesteśmy z tym rynkiem związani. W tej chwili jesteśmy po dużych projektach, które zwiększyły pojemność zbiornikową w Polsce. To są ogromne ilości paliwa magazynowane w tej chwili w zbiornikach, które wybudowaliśmy. To są już tam w tej chwili, nie chcę tego mocno zniekształcić, myślę, ale to są prawie miliony, miliony pojemności metrów sześciennych, jeżeli chodzi o wszystkie zbiorniki wybudowane w ciągu ostatnich trzech lat. Także mieliśmy dużo zamówień z tego sektora. Dużo działamy w sektorze paliwowym dla Zakładu Inwestycji NATO. W tej chwili realizujemy dwa obiekty, które są zapleczami paliwowymi dla statków powietrznych. I taka nowa, ciekawa inwestycja dla nas w tej chwili realizujemy też dla wojska budowę poligonu, takiego, jakby to najłatwiej ująć dla kogoś, to może nie, niekoniecznie, ale generalnie jest to poligon do strzelań artyleryjskich w Orzyszu. I taka duża inwestycja, bardzo duża, która dla nas jest też wyzwaniem, myślę, że na, na kolejny rok dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Plany na przyszłość. Na pewno będziemy pilnować tych rynków, które w tej chwili są jak gdyby z nami od początku. Będziemy, no wiadomo, starali się dywersyfikować te rynki, które są gdzieś tam na styku w tej chwili i nie do końca mamy świadomość, są przez nas jeszcze jeszcze zmonitorowane. Na pewno kolej, na pewno, na pewno paliwa i na pewno w tej części cywilnej, w części wojskowej. I zobaczymy, co będzie dalej. No, sytuacja jest w tej chwili trochę taka, można powiedzieć, nie do końca jasna, bo jest jednak cały czas COVID, jest jednak y, y, duża zmiana, jeżeli chodzi o przepływ środków na rynku. Trudno jest nam dzisiaj tak do końca powiedzieć, jak to będzie za rok. Natomiast widzimy, że jest dużo inwestycji, które się rozwiną w roku dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym, związane właśnie z sektorem naftowym. Cały czas słyszymy w mediach, że sektor wojskowy będzie nadal mocno finansowany, więc my jako firma wykonawcza widzimy te swoje szanse w tych obszarach. No.
W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego PESA w Bydgoszczy wyprodukowała czternaście egzemplarzy czteroczłonowego elektrycznego zespołu trakcyjnego E D siedemdziesiąt cztery, przeznaczonego do obsługi przewozów pasażerskich międzyregionalnych. Pojazdy te zamówił przewoźnik P K P Przewozy Regionalne, które je potem przekazał P K P Intercity. Na targach Trako pokazał się pierwszy egzemplarz tych pojazdów po gruntownej modernizacji dokonanej przez zakład Z N T K Mińsk Mazowiecki z grupy PESA. Rynek kolejowy słusznie zauważył, edyty zmieniły się nie do poznania. W zespole trakcyjnym zlikwidowano połowę drzwi wejściowych po to, by wewnątrz umieścić więcej miejsc siedzących. Aby ułatwić pasażerom wsiadanie do pojazdu, spod drzwi wysuwają się aż dwa stopnie. Przedsionki w pojazdach są obszerne, pozwolą na szybkie przemieszczanie się pasażerów w pojeździe. Okna są znacznie mniejsze niż poprzednio, dzięki czemu w pojeździe łatwiej będzie można panować nad temperaturą. W nowym E D siedemdziesiąt cztery będzie działać system oznaczania rezerwacji miejsca siedzącego za pomocą elektronicznego wyświetlacza. Dobre wrażenia robią duże ekrany systemu informacji pasażerskiej. Wygodne są fotele wyprodukowane przez Growag, które zaprojektowano specjalnie do E D siedemdziesiąt cztery. Pomimo że są dość twarde, zapewniają bardzo wygodną pozycję i są rozsuwane zarówno w pierwszej, jak i w drugiej klasie, uważa rynek kolejowy. Ubikacje są dość obszerne i schludne. Wagony są bardzo ładnie oświetlone. Spore zmiany zaszły od strony technicznej. Falowniki i przetwornice wyprodukował dla PESY polski Medcom. Są też cztery miejsca na rowery.
Firma Schaltbau Rawag z Rawicza zbudowała na targach Trako model wagonu, aby móc zaprezentować swoją ofertę. W przeszłości w naszym programie emitowaliśmy już wywiady z prezesem i wiceprezesem tej firmy. Dlatego cieszyliśmy się móc ponownie porozmawiać z szefem tej ważnej polskiej firmy.
Jesteśmy wiodącą firmą produkującą szczególnie właśnie drzwi, wszelkiego rodzaju drzwi, czy to zewnętrzne drzwi, czy to wewnętrzne, do rozwiązań transportu kolejowego, transportu szeroko pojętego, transportu publicznego. Jako Rawag jesteśmy częścią grupy Schaltbau, w której funkcjonuje również firma Bode, która jest jednym z największych, najbardziej uznanych producentów systemów drzwiowych na świecie. Jest to bardzo dynamicznie rozwijający się rynek, szczególnie teraz, kiedy widzimy ogromne zainteresowanie, może inaczej, modą na podejście eko, tak? Czyli odejście od transportu samochodowego na rzecz środków transportu publicznego. W związku z tym widzimy bardzo dynamiczny wzrost. Na ten moment produkujemy ponad dwadzieścia tysięcy, może nie drzwi, tylko płatów drzwiowych rocznie. No, jest to dość znacząco. Nie tylko do pojazdów szynowych. My jako Rawag jesteśmy producentem również drzwi do, do autobusów, czyli tutaj jak najbardziej są to też szeroko pojęte automotive. Drzwi dzisiaj to można powiedzieć w wielu przypadkach to jest naszpikowany elektroniką integralny element pojazdu, który oprócz swojej jakby funkcjonalności polegającej na wpuszczaniu i wypuszczaniu pasażerów jest również swego rodzaju nośnikiem informacji, tak, który przekazuje informacje do pasażerów, zlicza ich, również pracuje na rzecz przewoźników, pomagając im określić ilość przewożonych ludzi. Z czym się musimy zmagać? Tak naprawdę z jak największą próbą zautomatyzowania i przyspieszenia funkcjonalności, tak, żeby tę, tą masę ludzi, która opuszcza czy, czy wsiada do pojazdu, obsłużyć w jak najkrótszym czasie, tak? W związku z tym są to różnego rodzaju przyciski, tak jak tutaj widać, które pomagają. Również nowym rozwiązaniem są sensory czy skanery laserowe, które tak naprawdę rozpoznają wtedy, kiedy pojawia się pasażer przed drzwiami i otwierają jakby drzwi na żądanie i zamykają wtedy, kiedy tego pasażera tam nie ma. To są takie główne wyzwania, które na dzień dzisiejszy mamy. Przyspieszenie obsługi funkcjonalności.
Jakie opcje wjazdu są obecnie preferowane dla osób o ograniczonej sprawności ruchowej na wózkach?
Bardziej podjazdy, tak? Na ten moment podjazdy, mniej platformy, natomiast jest to, to też gdzieś w takim portfolio, gdzieś w naszym takim horyzoncie rozwoju.
Czy są jakieś problemy z powodu pandemii?
Tak, trudne czasy, ale mimo pandemii, tak, bo to jest ten okres, kiedy, kiedy wszyscy mówimy o pandemii, my nie obserwujemy spadku zapotrzebowania na nasze produkty. Planujemy dalszy rozwój, nowe projekty, projekty ogólnoeuropejskie, tak, z naszymi partnerami z Europy, jak również na rynku krajowym. Także tutaj ta dynamika dla nas nie spada, jest, jest jakby zwyżkowa, tak? Czyli widzimy tendencję zwyżkową cały czas.
Na targach Trako nasza redakcja chciała również przeprowadzić wywiad z przedstawicielami producenta kolejowego NEWAG. Ale nasi rozmówcy, rzecznik prasowy oraz członek zarządu byli zaskakująco skromni. Stwierdzili, że tak naprawdę nie mogą powiedzieć nic ciekawego, przecież na targach nie pokazali niczego rewolucyjnego. Szkoda, w końcu NEWAG zyskał dobrą reputację, między innymi dzięki elektrycznemu zespołowi trakcyjnemu Impuls. Tutaj pokazujemy go w akcji. Na targach Trako NEWAG zaprezentował dalszy rozwój, model Impuls dwa. Jako pojazd hybrydowy Impuls dwa może poruszać się zarówno po zelektryfikowanych, jak i niezelektryfikowanych odcinkach torów. To byłby fajny temat rozmowy. NEWAG zaprezentował także lokomotywę Dragon dwa w malowaniu P K P Cargo. Lokomotywa nosi kolejowe oznaczenie E T czterdzieści trzy zero zero cztery. To znowu coś wyjątkowego. Jako lokomotywa dwusystemowa może poruszać się zarówno pod napięciem krajowym trzy kilowolty prądu stałego, jak i zagranicznym dwadzieścia pięć kilowoltów pięćdziesiąt herców prądu przemiennego. Proces homologacji Dragona dwa w Czechach i na Słowacji jest w trakcie. Trzecim wyrobem z fabryki NEWAG na Trako był elektrobus E U sto sześćdziesiąt zero zero jeden własności P K P Intercity. Może przedstawiciele Newagu nie chcieli na targach z nami porozmawiać, żeby nie zdradzili niechcąco w ferworze rozmowy złotej tajemnicy? Dopiero pod koniec września prezesi Newagu i Pesy ogłosili wspólnie, że złożyli wspólny wniosek o udział w przetargu P K P Intercity o dostawę trzydziestu ośmiu siedmiowagonowych składów piętrowych typu push-pull wraz z czterdziestoma pięcioma lokomotywami wielosystemowymi i ich utrzymaniem. To największe postępowanie w historii spółki P K P Intercity. Nic dziwnego, że zarówno NEWAG, jak i PESA koniecznie chcą uzyskać ten kontrakt, a najlepsze szanse mają na pewno wspólnie jako konsorcjum. Czy to pierwszy krok w kierunek fuzji obu wiodących producentów polskich? Czas pokaże. Natomiast do zapowiadanego konsorcjum między poznańską fabryką F P S Cegielski i chińskim potentatem C R R C Datong nie dojdzie. Tak zapewnił w rozmowie z Rzeczpospolitą wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu Paweł Kolczyński. Przedstawiciel Państwowej Agencji, czyli właściciela F P S-u oraz P E S y, powiedział: Na pierwszym miejscu stawiamy na współpracę z PESą i z polskimi dostawcami. Skupimy się na poszukiwaniu synergii produktowej i handlowej, która zapewni długoletnią perspektywę funkcjonowania. I słusznie, przecież polskie fabryki powinny zapewnić miejsca pracy w Polsce, a nie w Chinach.
Na dzisiaj to już wszystko w naszym magazynie. Mam nadzieję, że film był interesujący. Do następnego razu. Do widzenia.